No, dzień dobry Państwu. Mamy dzisiaj, dzisiaj, proszę Państwa, no tu kryształy rosną na drzewie, ale mamy dzisiaj piękną zimę. Witam, Pomorska Telewizja Narodowa, redaktor Sławomir Ziembiński. No, mam okulary, bo słoneczne, bo tutaj słonko nawet śmieci. O, proszę bardzo. No tam to lampa świeciła, ale, ale tutaj to ta też tu zaświeci zaraz. Pewnie. O, jak mnie zobaczy, to zaświeci. O, świeci. No, słoneczko się schowało. Ale proszę Państwa, zobaczcie, jaki ładny biały śnieg. Pies tu się drze, jak zwykle. Tutaj siedzi nasza zamrożona dziewczyna. Mamy taką zamrożoną właśnie. A tu już jest Kunegunda. Kunegunda. No i ten pies tu się drze i drze. Nie może przestać. Tutaj pięknie jest. Dzisiaj na, nasypało śnieżku trochę. No ja już trochę odśnieżyłem. O, tam chodzą ludzie. Skaczą przez płot. A jakieś płyty tam noszą. Aha, płyty. To są płyty, ale nie są długo grające pewnie. O, przeskakują przez płot. A tu, proszę Państwa, tutaj mamy, co my tu mamy? No, dwa samochody zasypane. Tam drugie dwa samochody też zasypane. No, jak jest taka zima, to ludzie nie chcą jeździć nawet, no. Chociaż tu trochę wyjeżdżone jest. Proszę bardzo. No cóż, dzisiaj jest, proszę Państwa, czwartek, jak mówiłem, czwarty. O. No cóż mogę powiedzieć, że no wczoraj się odbyła sesja Rady Dzielnicy Stogi. No i niestety, jak pokazałem na filmie, bo jest reportaż w neon dwadzieścia cztery kropka p l, polecam tam, cały ten temat jest poruszony. No jak mówiłem, Rada Dzielnicy Stogi dostała ultimatum od Rady Miasta, że jeżeli nie uporządkują spraw, czyli nie podejmą uchwał, prawda, uchwały odnośnie, odnośnie wygaśnięcia mandatu i w celu przyjęcia nowego członka do Rady, bo jest czternastu. No i teraz niestety nie przeszła ta uchwała, bo znowu było tam pięciu za, reszta przeciw. W związku z tym no, nie ma tej uchwały, proszę Państwa. I no, wszystko wskazuje na to, że Rada ulegnie destrukcji i rozwiążą to Radę, bo y, dostali ultimatum, że mają uchwalić też budżet. No jak uchwalą budżet, skoro nie, nie mogli się dogadać w sprawie wygaśnięcia mandatu, to znowu będzie tam siedem na siedem. Jeżeli przyjdą wszyscy i budżetu się nie da uchwalić, bo przecież musi być Przynajmniej jedna osoba więcej niż tego, a tej piętnastej osoby nie ma. To miała być pani Milewska Małgorzata, która właśnie najwięcej głosów uzyskała w ostatnich wyborach. No i na miejsce tej, która zrezygnowała, pani Wiśniewskiej, miała przyjść pani Małgorzata Milewska, niestety. Rada się chyba będzie musiała rozwiązać, znaczy Radę Miasta ją rozwiąże. O, sama się nie będzie chciała na pewno rozwiązać. Ale najgorsze to, że proszę Państwa, no tu jest tam dalej, o, to jest ulica Kaczeńca, którą na przykład można by było wyremontować, a jest do podzielenia budżetu osiemnaście tysięcy. Przepraszam, no. No to co, przepraszam, sto osiemdziesiąt tysięcy, co ja gadam. sto osiemdziesiąt tysięcy, no to można by było za te pieniądze zrobić tą drogę na ulicę Kaczeńce, bo, no, bo może miasto może coś dołożyło. I taki budżet można by było uchwalić, ale niestety wygląda na to, że nasi radni nie rozumieją, że pieniądze, które dostała dzielnica, powinny być podzielone i wydane na dzielnicę. A tak mogą one trafić do innych dzielnic, bo jak rady rozwiążą, to będą nowe wybory, a ten pieniądze miasto przeznaczy na co innego. Rada Miasta sobie zadysponuje i to nie jest dobre. Bo, bo dlaczego niby tak ma być? W każdym razie jestem naprawdę sfrustrowany takim stanem rzeczy. Na pewno nie jeden mieszkaniec dzielnicy Stogi też, też ma tego dosyć. No. Bo jeżeli tam są dwie frakcje, jedna idzie w tą, druga w tamtą i, i, się, i się oni jedni na drugich zwalają winę, że tak nie można tego uchwalić czy tego. No ale to przecież oboje, o, obie frakcje są, prawda, tutaj jakby powiedzieć, no winne tego co stanu rzeczy, bo jak się nie potrafią dogadać, przecież nie po to, żeśmy brali radnych dzielnicy, żeby oni teraz jakieś boje ze sobą toczyli, personalne czy inne, czy, czy nie wiem, o co tu chodzi już. Pozdrawiam wszystkich, Pomorska Telewizja Narodowa, redaktor Sławomir Ziembiński, z działki tym razem, no bo, no bo gdzie tu Kunegunda stoi, o, trochę roznegliżowana, ale ona sobie daje radę, bo ona już jest sybiraczka, można powiedzieć, ta nasza Kunegunda. Tutaj świnki trzy. Znowu pies się wczeka. Ojej, coś ma. Mało nie zgubiłem kamery. No tutaj ta Kunegunda, proszę bardzo, sobie stoi i się nie boi. Ona taka sybiraczka. Ja ostatnio widziałem w internecie, jak babcia na łyżwach osiemdziesięcioparoletnia jeździła na Syberii. No z psami sobie. No to, to takie rzeczy się dzieją. No. Ludzie są przy, przy, uodpornieni na takie zimno, jak tam żyją. Pozdrawiam. Pomorska Telewizja Narodowa, redaktor Sławomir Ziembiński. Czerwony Korsarz, ahoj.